Wszystko przeżyło wyjazd, a na dziś dość ciężka misja. Tu też wszystko żyje, ale może jeszcze nie za długo, bo on zaraz nam pogryzie fikusa, tak? Przyszedłeś gryźć fikusa? <laughs> Jak zrobić bonsaja z marchewki? Podobno się nie da, ale zobaczymy. Ja mam pół roku, misja od koleżki z pracy. Mam już pewien plan, także zaczynamy. On był dwa tygodnie temu przesadzany, więc nie możemy go przesadzić, ale go przesadzimy. Przytniemy gdzieś tutaj, jak puści to puści, jak nie to koleżce się będę tłumaczył, ale plan jest dobry. Ważne jest to, żeby w miarę możliwości nie zniszczyć korzeni powietrznych, bo one nam mogą bardzo pomóc. Korzenie skrócimy. Tutaj mały eksperymencik, dracena już wykipiała. Zrobimy z niej ładną palemkę. To mój fikus w słoiku, czy tam w szkle. Będziemy go niedługo chyba ciąć. A to moja duma zamiokulkas. Jezu, jaki wielki. Zaczynamy cięcie tej bestii. Tutaj widzę, idzie mały pypeć, co sprawia, że bez problemu możemy obciąć nawet tutaj. O, super. Ten już się tak daleko nie cofa, więc żeby go cofnąć, obetniemy tam, gdzie, że tak powiem, można. Tu jakiś pypcie wychodzi, tego się pozbędziemy. To dla bezpieczeństwa trochę dalej. Tu też zostawimy kilka liści. No i ta, ta nie ma za bardzo, a jest fajna. Warto by było ją zostawić. No to co? To na razie trzepniemy tutaj i zobaczymy, jak to będzie. I teraz jakieś martwe gałązki. Czy to bardziej jak korzenie wygląda, ale to już, czy to już dojdzie do dołu? Może i dojdzie, zostawimy. Wow, to idzie aż tam. Tego się na pewno pozbędziemy.
Co jest, Jurek? Gruby, przywitaj się. Cześć. Będę jadł tego fikusa. Nie będziesz. Już ci mówię, że nie będziesz jadł tego fikusa. O, tu idzie mały pypeć też. Hmm. No ale dobra, na razie zostawmy tak, jak jest. To trzeba przyciąć. Ten też korzeń powietrzny wysnął. Fajne geny ma ten fikus, bo ma strasznie dużo korzeni powietrznych. I można liczyć już na następne. Dobra, wstępnie wygląda tak. A nie, przepraszam. Musimy się pozbyć tej bulwy obrzydliwej. I zrobimy to w ten sposób. O, poszło. Ona miała tu swój korzeń powietrzny. A zostawimy ją, może coś z niej wyjdzie. Ładnie wytniemy. Tej bulwy też się pozbędziemy, bo to szpeci tylko roślinę, moim zdaniem. Dobra, wstępnie to by było na tyle. Tu by się jeszcze przydało trochę odsłonić ten. Dobra. No dobra, wstępnie tyle. Tutaj chcę się jeszcze tego pozbyć, ale to już niech trochę sobie odżyje i zregeneruje się. Ja go zaraz podleję eliksirkiem i czekamy na pierwsze efekty. Na razie.